Cześć, słuchajcie, dzisiaj kolejne auto na szybciutko, bo nie mamy bardzo mało czasu. Słuchajcie, więc tak, mamy Swifta z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przebieg osiemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt trzy dokładnie. Słuchajcie, auto w białej perle wygląda pięknie. Nie wiem, czy wam, nie wiem, czy wam tutaj, kurczę, uchwycę gdzieś ten lakier. No, może być ciężko. Bo chyba lepiej to z daleka widać, słuchajcie, niż z bliska tak naprawdę. Biała perła, pięknie to wygląda. Lampy full L E D przód i tył. Eee, silnik benzynowy jeden dwa, bardzo fajny motor, to jest, słuchajcie, tak zwana miękka hybryda. Auto jest całe w oryginale, opony mamy wielosezonowe. Fajne światła LEDowe tutaj Wam zaświeciłem, mam nadzieję, że je będzie widać. Długie też na, na ledzie. Eee, aktywny tempomat, mm, radar ostrzegający przed kolizją. Tak to, słuchajcie, wygląda z zewnątrz. Przechodzimy do wnętrza, już Wam pokażę, co tam się dzieje. No to może klasycznie, słuchajcie, zaczniemy sobie od bagażnika. Tak, słuchajcie, wygląda bagażnik. Pod spodem dość obszerny, pod spodem mamy zestaw naprawczy. Tak to, słuchajcie, wygląda. W zasadzie tyle. Bagażnik, jak słyszycie, to nie jest duży samochód. Klameczki już, słuchajcie, tutaj w drzwiach. Dobra, przechodzimy do tylnej kanapy. Tylna kanapa, słuchajcie, jak nówka. Chyba nie używana nigdy. Ładne dywaniki, słuchajcie, materiałowe. Tak nam tu wygląda wnętrze. Dziwne, że na moim telefonie wygląda, wchodzi taki brąz, ale on jest normalnie szaro-czarny, także wygląda bardzo fajnie. Słuchajcie, tutaj mamy tak, yy, szybę elektryka z przodu, ustawienie elektryczne lusterek, kierownica, kierownica jest skórzana. Tutaj mamy, słuchajcie, kilka przycisków, ym, wyłączenie systemu ostrzegającego o kolizji, wyłączenie start-stopu i kontroli trakcji. Tak, słuchajcie, wygląda nam tu fotel kierowcy. Przechodzimy dalej, zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Odpalę go, żeby nam się tu wszystko zaświeciło i pokazało. Słuchajcie, kierownica wygląda tak. Tutaj sobie sterujemy telefonem, tutaj mamy przyciski do sterowania radiem, a tutaj sterujemy sobie aktywnym, e, tempomatem. Słuchajcie, osiemdziesiąt trzy tysiące przebiegu w tym momencie. E, radio, klasyka, klima też prosta. Tutaj dodatkowo jeszcze A U X i U S B, gniazdo klasyczne do ładowarki, skrzynia piątka, silnik czterocylindrowy. Naprawdę fajny wóz, bardzo dobrze się tym jeździ. We wnętrzu, słuchajcie, chyba by to było tyle. Chyba by to było tyle. Yy, naprawdę Swiftami jeździ się bardzo dobrze. Wdzięczne samochody, słuchajcie. Jeszcze raz Wam go pokażę z zewnątrz. Cały lakier w oryginale, serwisy co dwadzieścia tysięcy kilometrów. No i ta biała perła robi naprawdę fajne wrażenie.
Słuchajcie, to by było na tyle. Z mojej strony to wszystko. Jak będą pytania, brothers kropka samochody kropka p l albo pięćset siedem sześć siedem osiem sześćset siedem, tam nas znajdziecie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, cześć.